No i co? I mamy luty, właściwie końcówkę lutego. Więc tak jak i miesiąc temu, tak i teraz wydostaję się z jaskini, wychodzę na dwór, idę zobaczyć, co tam słychać na świecie. Znowu jestem gdzieś na polu, właściwie bardziej w lesie. Strasznie wieje tutaj dzisiaj. Myślałem, że jak schowam się do lasu, aczkolwiek tutaj jest zaraz ściana lasu, więc początek lasu. Myślałem, że jak schowam się troszeczkę między drzewa, to będzie spokojniej, ale to jeszcze chyba jest za płytko w lesie, żeby, żeby spokojniej było. Luty co prawda jeszcze się nie skończył, jeszcze kilka dni zostało i kilka dni, w których dużo się wydarzy, ale o tym opowiem za miesiąc. Natomiast luty był dla mnie takim pierwszym miesiącem, takim miesiącem miał być listopad, ale się okazało, że zarówno listopad, grudzień, jak i styczeń był pełen ciekawych projektów i tak dalej. Ale luty miał być miesiącem, w którym wielkich rzeczy się nie było w kalendarzu wpisanej, więc miało być spokojniej. A okazało się, że pracy było od groma. Początek był spokojniejszy, ale później naprawdę kupa zleceń, kupa fajnych zleceń, bo jednak ja tę swoją pracę lubię, więc no też po części chyba łatwo też wpaść przez to w, tę, w ten wir pracy i później człowiek się budzi jednak z jakimś dołem, że nagle ups, życie minęło, a pracy było za dużo. Niby fajna zabawa, ale jednak no, warto różne rzeczy w życiu robić. Więc tak, luty był pod tym względem ciekawy, nowy, że miałem tylko zaplanowane rzeczy short term, które przynoszą pieniążki w krótkim terminie, a właściwie nawet nie miałem ich zaplanowanych, ponieważ te rzeczy pojawiają się i znikają w różnych okresach czasu same z siebie. No ale o tym nie będę biadolił. Co ciekawego wydarzyło się w styczniu i co mógłbym polecić? Otóż mógłbym polecić strefę startup, strefę coworkingową w Gdyni, gdzie za niewielkie pieniądze można sobie usadowić się jako freelancer i pracować. No i w tej strefie było śniadanie coworkerów, właściwie nie śniadanie coworkerów, tylko śniadanie dla całej strefy Pomorskiego Parku Naukowo-Technologicznego. Zorganizowany event, dzięki czemu zarówno ludzie z strefy coworkowej, jak i osoby związane z wynajmujące biura w Pomorskim Parku Naukowo-Technologicznym mogły się spotkać. Świetnie zorganizowane, mały meeting, stand-up meeting, znaczy stand-up meeting, nie wiem czy stand-up nie kojarzy się jakoś inaczej, ale spotkanko na stojąco, biznesowo, bardzo fajne rozmowy, bardzo fajne spotkania, kupę ciekawych osób. Polecam przebywanie zarówno w strefie coworkingowej P P N T, jak i czyli w strefie startup, jak i w ogóle całe, całe firmy, które gdzieś tam w Pomorskim Parku sobie działają. Ja osobiście wynajmuję tam biurko w W strefie Startup bywam tam za rzadko, bo miałem tam bywać co tydzień, a w tym tygodniu na przykład nie byłem. Śmieję się, że moje przebywanie w strefie startupowej kończy się na tym, że chodzę na eventy, przy których jest coś do jedzenia, więc comiesięczne śniadanka coworkingowe, czy właśnie jakieś tego typu eventy. No, no ale nic. Polecam też tę strefę z jednego powodu, ponieważ w marcu będę tam prowadził warsztaty podcastowe, no ale o tym więcej gdzieś tam w moich mediach społecznościowych będzie, a nie w tym filmie, ponieważ jeszcze tego eventu nie ma zapisanego. Druga rzecz, która pojawiła się ciekawa w tym miesiącu, to moja współpraca, chociaż na razie to za dużo powiedziane, z, z takim portalem, który się buduje dopiero, a nazywa się Praca dla Biegacza. Póki co powstała grupa jakiś czas temu, która była pomysłem jakimś tam, jednym z wielu. Natomiast okazało, okazało się, że ten pomysł bardzo mocno urósł w pierwszych miesiącach działania, więc postanowiono, że zrobi się z tym coś więcej. No i zostałem zaproszony do współpracy jako osoba, która ma coś ciekawego do powiedzenia, coś ciekawego do nauczenia innych osób, jeśli chodzi o takie prezentowanie siebie, powiedzmy, czy to w formie audio podcastowej, czy w formie wideo, tak jak to teraz robię. Więc dzięki pracy dla biegacza prawdopodobnie mój podcast, chociaż totalnie na razie nie mam na to mocy, mój podcast związany z kropką zostanie reaktywowany, ale o tym więcej będzie w kwietniu dopiero. Więc jeśli jesteś osobą, która uprawia jakiś sport lub jesteś osobą, a właściwie nie lub, tylko i jesteś osobą, która jest związana z jak, jakoś z rynkiem pracy, czyli tak naprawdę wszyscy, e, znaczy wszyscy biegający, czy wszyscy, którzy uprawiają jakiś sport, najlepiej wytrzymałościowy, to serdecznie Ciebie zapraszam do polubienia, czy to fanpage'a Praca dla Biegacza, czy to do wskoczenia na grupę, czy to na Facebooku, czy na LinkedInie. Praca właśnie, praca dla biegacza. Póki co jest tam trochę ofert pracy, natomiast to wszystko jest w lekkim chaosie, na co zwróciło uwagę trochę osób. Za to dziękujemy, jeśli chodzi o ten feedback. Natomiast no, portal, jakby, który się buduje i który za ileś tam tygodni już ma zacząć działać, pewne rzeczy bardzo pousprawnia, bardzo pokategoryzuje i bardzo poukłada. Więc dołączajcie póki co do grupy, no i czekamy na rozwój tego, tego projektu. Przy okazji pytanie, jeśli mógłbyś odpowiedzieć pod tym filmem, na przykład na YouTubie, jakiego typu materiały interesowałyby Ciebie, jeśli chodzi właśnie o kreowanie swojego wizerunku czy marki osobistej. Mam wrażenie, że wizerunek, imidż czy marka osobista już jest trochę takimi słowami tabu jak coaching czy wychodzenie ze swojej strefy komfortu. Więc jeśli masz jakiś pomysł, masz jakieś zagadnienia, z którymi masz problem, a przydałyby Ci się właśnie w budowaniu swojego P R-u osobistego, jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o Twoją bytność, o Twoje przebywanie na rynku pracy, to pomysły na tematy proszę wpisywać właśnie pod tym filmem. No zobaczymy, co ciekawego się urodzi. Oczywiście pomysłów jest setki, pomysłów są setki, natomiast lepiej produkować rzeczy, które interesują Ciebie, Was, odbiorców, a nie które ja sobie wyobraziłem, że są najfajniejsze. Z zabawowych rzeczy, żeby nie było tak, że raz na miesiąc wyskakuję sobie do z jaskini, no to gdzieś tam bywałem. Był jakiś weekendzik na Mazurach, gdzie zobaczyłem fantastyczny fotel. Wrzucałem go na Instagrama, nie wiem, czy mam to jeszcze nagranie, jak tak, to, to pokazuję je właśnie teraz. Byłem na spotkaniu Trójkaster, to kolejna inicjatywa, którą mógłbym polecić. Dopiero startuję i nie wiadomo, w którą stronę to pójdzie, ale jeśli jesteś podcasterem związanym, który bywa w Trójmieście lub mieszka w Trójmieście, no to też skocz na Facebooka Trójkaster przez K. Będą co miesięczne prawdopodobnie spotkania podcasterów przy kawce, różne rozmowy związane właśnie z podcastingiem, techniczne, umiejętności miękkie i tak dalej. No póki co zapowiedzi szumne, a właściwie nie szumne, po prostu są zapowiedzi, że spotkajmy się, zobaczymy, co z tego będzie. Razem pracujmy nad tą naszą inicjatywą, no i zobaczymy właśnie, gdzie to nas poprowadzi i co ciekawego dla siebie samego, dla siebie samych z tego wyniesiemy. Trójkaster również polecam i prawdopodobnie będę bywał, może nie zawsze, ale będę starał się bywać na spotkaniach w Sopocie. Póki co spotkania są właśnie w Sopocie. W międzyczasie w tym miesiącu, co spowodowało też, że trochę więcej pracy miałem, stwierdziłem, że trzeba wydać kolejny kurs, że kurs o podcastingu to jedno i on będzie raz na jakiś czas w sprzedaży, natomiast kwestię wideo również chciałbym poruszyć i to od takich totalnych podstaw, czyli jak ubrać, mamy jakiś temat do przekazania i teraz jak go ubrać, żeby ludzie chcieli go oglądać, żeby on był ciekawy w odbiorze. Cały czas oczywiście się tego wszyscy uczymy. Jak to wszystko zrobić i przekazać, żeby to było fajne, jak to zatytułować i jak zrobić, żeby ludzie chce-, chcieli to oglądać, żeby ludzie w ogóle to wynaleźli poprzez pisany scenariusz, a wszystkie kwestie najważniejsze dla wszystkich, <laughs> a aczkolwiek odnośnie których jest najwięcej materiałów w internecie, czyli kwestie techniczne z nagrywaniem, montażem i tak dalej, oraz cała dystrybucja i marketing treści, który, no, który jest ważny, aczkolwiek który też wynika poniekąd z podstaw, czyli od, z początku procesu, jeśli chodzi o produkcję wideo, ponieważ te początkowe rzeczy później weryfikują, jak nam idą te końcowe rzeczy, jeśli chodzi o właśnie cały proces powstawania od scenariusza czy od pomysłu na film do samej dystrybucji i marketingowania, marketowania e, tych treści. A jeśli Ty chciałbyś dodać swoją cegiełkę i powiedzieć, z czym Ty masz największy problem, jeśli chodzi o tworzenie takich treści, no to oczywiście zapraszam na marcin hinz kropka p l łamane na pytanie, link w opisie do tego filmu. Odpali Ci się tam formularz Google'a, w którym będziesz mógł odpowiedzieć na jedno pytanie, tylko jedno pytanie jest w całym formularzu.
Z czym właśnie masz największy problem, jeśli chodzi o, o tego typu rzeczy, tematy związane z materiałami wideo. No i tyle w tym materiale. Tak jak mówiłem na początku, trochę dużo ostatnio sobie wziąłem na głowę. Na szczęście wiele rzeczy jest takich, które mogę po prostu zatrzymać, odpuścić i po prostu zrealizować później. Nie wszystkie, ale sporą część tego obciążenia po prostu mogę odstawić na później. Natomiast no wiadomo, jak jest z odstawianiem na później. Natomiast do natomiast znowu wracam do takiej standardowej dla wielu osób ambitnych sytuacji, że bardzo chciałbym realizować wiele różnych fajnych rzeczy. Oczywiście to powoduje do zbytniego dużego, do zbyt dużego przepracowania się. Nie wiem, czy to poprawnie powiedziałem, co powoduje do tego, że w dłuższym terminie jest źle. I warto sobie raz na jakiś czas, raz na tydzień, raz na miesiąc stanąć z boku i spojrzeć na to, co się dzieje w tym naszym czasie. Ja już bywałem w różnych dziwnych sytuacjach, więc się nauczyłem tego, aczkolwiek też za którymś razem dopiero, gdy, gdy wpadłem w jakiś taki dołek. Natomiast teraz wiem, że po prostu trzeba, jeśli zdarzają ci się takie sytuacje, że jest za dużo pracy, że jest po prostu bywa źle, to sobie, nie wiem, wpisz do kalendarza godzinne czy dwugodzinne najlepiej spotkanie ze samym sobą, które jest nieprzesuwalne, którego nic innego nie może ruszyć, jak, nie wiem, spotkanie w barze z kumplami, znaczy spotkanie w barze z kumplami pewnie można ruszyć, jeśli dzieje się coś złego, natomiast wpisz sobie do kalendarza nawet raz na miesiąc dwugodzinne spotkanie ze sobą, gdzie spojrzysz, czy na pewno wszystko idzie tak, jakbyś chciał, czy może jednak coś trzeba zmienić, ponieważ no ja teraz jestem w takiej sytuacji właśnie znowu, że uważam, że tego jest za dużo, że gdzieś tam czas wolny jest, zostaje zjadany przez pracę, więc stwierdzam, że tak, trzeba przejrzeć, co ma się, czy co wymyśliłem sobie, że zadzieje się w następnych tygodniach, czy w następnym miesiącu, dwóch lub trzech, bo tutaj może niektórzy są fanami planowania dwunastotygodniowego, jest taka, jest taka idea, taki koncept, co ma się zadziać w następnych dwóch, trzech miesiącach powiedzmy i czy tego czasem nie jest za dużo, ponieważ pojawiają się również rzeczy dodatkowe, które trzeba zrobić. Wiemy, jak pracujemy, wiemy, ile tego, ile tego się zdarza. Mam nadzieję, że wiemy. Ja mówię też trochę na swoim przykładzie, że ja sobie muszę z tego zdawać sprawę. I jeśli wychodzi nam na to, że coś chcielibyśmy zmienić, to warto się zatrzymać i powiedzieć: ok, jestem świadomy tego, co się dzieje, tę rzecz odstawiam na później, chyba że pojawi się faktycznie dużo wolnego czasu i No i sobie to zrealizuję teraz. Natomiast uważałbym z tym i, i jednak e, świadomie nauczył się odpuszczać lub też przenosić rzeczy po prostu na później, ponieważ no wiedzcie, że pomysłów naprawdę głowa e, generuje miliony i to nie znaczy, że te miliony pomysłów trzeba realizować, tylko e, no trzeba właśnie uważać z tym, żeby tego po prostu nie było za dużo. O, jakiś biegacz sobie leci, biegnie. A, czy go złapię? No i podsumowując tę sytuację, <laughs> chciałem jeszcze powiedzieć, że najlepsza i najgorsza sytuacja, jaka może nam się zdarzyć, to właśnie gdy te nasze projekty sprawiają nam dużo frajdy, ponieważ no z jednej strony super, ponieważ rzeczy, które nas, robimy rzeczy, które nas jarają i dzięki temu robimy rzeczy fajniej, natomiast no z drugiej strony, tak jak mówiłem, łatwo wpaść w wir pracy, czego nie życzę, natomiast życzę Tobie i wszystkim, którzy to oglądają, żeby właśnie te projekty sprawiały Ci dużo frajdy, ponieważ żyjemy w takich pięknych czasach, kiedy faktycznie możemy e, mm, zarabiać pieniądze, robiąc rzeczy, których, które lubimy. Warto gdzieś tam powoli iść w kierunku tego, e, co by się robić chciało. I to zwykle nie jest tak, że jest pstryczek i nagle się to wszystko zadziewa, ale, ale powoli e, nasze życie się zmienia. No i tak, tyle. Pozdro z jaskini na powietrzu. E, tak, pozdro z lasu w Rumi, to się chyba już Kazimierz czy Dębogórze nazywa, e, chyba bardziej Dębogórze. E, tak, mniejsza. Pozdrawiam tutaj z ławeczki. E, wietrznie się już skończyło, jakieś chmury idą, ale ogólnie jest bardzo sympatycznie. Co prawda jest siedem stopni, ale piękne słoneczko. Rano padało, stwierdziłem, że nie nagram tego filmu na dworze, a dzisiaj jest ostatni dzień właściwie, kiedy to e, nagrać mogę. Natomiast się uspokoiło, wyszło piękne słoneczko. Proszę tutaj nie jeździć samochodami i, i można było zrealizować sobie ten materialik. Tak, pięknie jest. Miłego dnia. Cześć.